Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na prezentację części na kolejny komputer dla mojego klienta, jednego z Was. I jest to oczywiście maszyna, która przeznaczona jest do gier. Znaczy oczywiście jest to po prostu komputer przeznaczony do gier. Większość części tutaj wybrał klient. Ja tylko zaproponowałem dwie zmiany, a w zasadzie jedną zmianę i wybrałem obudowę, ponieważ wybór obudowy zostawał w mojej gestii. I przede wszystkim tak, jest to platforma oparta o procesor Intel i5 4690K. Chłodzona ta konstrukcja będzie chłodzeniem od Be Quiet Pure Rock. Bardzo dobrze znacie już ten cooler. Będzie całe zainstalowana na płycie, moi drodzy, od MSI Z97 G43. Bardzo dobra płyta, jeżeli chodzi o stosunek ceny do możliwości tej płyty. Ok, teraz tak, może polecimy sobie z dyskami. Tutaj będą dwa dyski, budżet na to pozwalał. I jest to przede wszystkim dysk systemowy Plextor M6S, moi drodzy, o pojemności 128 GB. Natomiast dyskiem na dane będzie dobrze Wam znana konstrukcja WD Blue o pojemności 1 TB. To idzie sobie na boczek. Jest to również zestaw, do którego został zakupiony system operacyjny, natomiast nie jest to najnowsza wersja Windows, ponieważ mam tutaj do czynienia jeszcze z Windowsem 7, także wersja 64-bitowa systemu oczywiście. I teraz karta graficzna, słuchajcie, to też jest wybór tutaj klienta. Ja uważam, że zestaw był bardzo dobrze złożony, także tutaj żadnych swoich zmian większych nie wprowadzałem. GTX 970 w wersji G1 Gaming od Gigabyte'a. Częścią tego zestawu jest również napęd optyczny, natomiast jest to zwykła, najprostsza nagrywarka DVD od Samsunga, także on tutaj też, komputer będzie można powiedzieć kompletny. No i teraz przechodzimy do tego, co będzie moim wymysłem, moją fanaberią, tak, a w zasadzie zaproponowanymi zmianami, które klient się tutaj zgodził, i zacznę od pamięci. Jako że cały czas się zmieściłem w zakładanym budżecie, zaproponowałem tutaj zamiast zwykłych, najprostszych Cruciali Ballistix, troszeczkę lepsze HyperX Savage i to są oczywiście 8 GB, tutaj nie ma sensu więcej dawać do gier. W dwóch kościach, jak widzicie, po 4 GB, 1866 MHz i CL9, także kości bardzo zresztą chwalone i bardzo dobre. Ja też mam w platformie testowej wcześniejsze HyperX i Fury i bardzo sobie je chwalę, bardzo dobre kości. I kolejna rzecz, która pozostawała w zasadzie od samego początku w mojej gestii, czyli wybór obudowy. Ja tutaj postawiłem na konstrukcję również sprawdzoną, którą już w zasadzie wielokrotnie u mnie widzieliście. Jest to produkt firmy Corsair i to jest 200R. Natomiast to jest obudowa, tu już Wam pokażę. O, solid, tak? Czyli to jest pełny panel z dwoma otworami wentylacyjnymi, a nie ta konstrukcja z oknem. Tutaj zdecydowanie bardziej priorytetem była wydajność tego zestawu i to, żeby złożyć zbilansowany komputer, w którym będzie mieścił się jeszcze system operacyjny, niż właśnie kwestie wizualne tego zestawu. Tak prezentuje się więc całość, moi drodzy. Bardzo mocna maszyna, w zupełności wystarczy do tego, aby pograć sobie komfortowo nawet w te najnowsze tytuły.
Tutaj jeszcze, o, tak sobie to poustawiamy. System może być do góry, pudełko jest brzydkie, to nie ma co. Ode mnie to jest dzisiaj na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam Was oczywiście w środę na składanie tej maszyny. I ode mnie to jest w zasadzie na tyle. Ja się teraz z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach.